A, no w sumie ta.
Albo ty, albo ja musimy mieć W D R-a, bo kurwa tak, no chyba żeby był jakiś dobry typ, no ale nie ma. Jezu, ten śmieć strzelający i ten czarnuch, kurwa. Idź, kurwa. Rower ukradnij czy coś, nie wiem.
<laughs> Ja pierdolę.
Murzynowo. Trójkąt bermudzki, murzynowski. No już, kurwa, artyleria, kurwa.
Kontynuujemy.
Patrz co tam się dzieje, więc wiesz.
Zapomniałem, że nie mam bloku, kurwa.
Hajlo, przyciągnij go, przyciągnij go, no przyciągnij go!
No przyciągnij ktoś, idiota, skąd, no, no nie no.
Ja pierdolę!
Co za bot, kurwa, umysłowy, no nie wierzę.
No i chuj. O, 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 o!
Nadzieja cię oślepi.
Kurwa, nie zdążę. Oczywiście, że nie. Jest.
Czarnów.
Trzeba by wejść do tamtej kopuły, moim zdaniem, nie?
Tak.
Jaka szkoda.
Poradzi se? O, nie zadziałało komuś, ojej.
<laughs> Uważaj! S?
Jest idiota, nie wiem, który, gdzie jest ten lepszy.
No i dobra, dobra.
A chyba Łukaszem gra.
Gdzieś po lewej jest, uważaj.
Albo Ciubaką? Nie wiem.
Jebać. O, tu jest szybaka. Za nim.
Łukaszem gra, no. Oczywiście, bo kim mógłby grać?
Nie sądzę.
No kurwa, czy w tej jebanej grze może coś ja wypierdalę, ty psie kurwa jebany. Ja pierdolę, kurwa. Duszenie nie, bo po chuj, kurwa, eee.
Pimka wzięli. Fuck.
Dwa stoją jak boty, kurwa, nie wiem. S. O, kurwa, uważaj, wiesz?
Aha, lol. O, ja pierdolę.
Oj, co jest, co jest, co jest?
<laughs>
Machu, machu, machu.
Dwa na jeden. No, no kurwa, no. Ale co?
Nie wiem. Aha. <laughs> Kurwo jebana, tym psem pierdolonym. Który to w ogóle napisał?
Twoja broń się zdradza.
Ten pies, czy kurwa, który zjeb?
Nie wiem. Tak.
Wal tego psa, ja kurwa to zgona walnę od niego. A bo daj H P, czekaj. Kurwa, dobra, chuj.
Sorry, kurwa, sorry, sorry.
Jebać. Dobra, masz jeden z tak.
Patrz, trzy na jeden na... Zobacz, to tak jakby, kurwa, napisał ci droid na polu bitwy, że nie fair. Gdzie jest powiedzmy po tysiąc żołnierzy z obu stron, kurwa, dwa na jeden, nie fair.
Debil, kurwa, totalny debil. O, negroidy. Jeden negroid, ojej.
Dwa nagroidy.
Wyczuwam siłę, której przedtem nie
No
Aha.
spostrzegłem.
wypierdalaj. Kurwo jebana, pierdolą czarnuchu.
Mogłeś przyjąć moją ofertę.
O, idealnie.
O kurwa, jak weszło ładnie, jakie kombo. Mm.
A znowu nic nie mam. Mam, jest H P, dobra, zajebiście.
A dwóch zostało? No tak, ciemno, nie możesz pograć.
No ta, no jeden! Ja pierdolę, co za kurwa zjeby.
Nie możesz sobie pograć ciemną, nie możesz, nie możesz ciemną pograć.
Tylko ja to stroną. A już, koniec.
Tak? No zajebiście. Nie, no to...
Ja pierdolę.
Awik. Mm. Ej, oni na zewnątrz będą siedzieć, nie pierdol. No to mieli pięć minut standingu, kurwa, bym nie powiedziałem na otwartą przestrzeń. No i elo.
Się kurwa pedofile zebrały.
Łódka jabłko, kurwa.
<clears throat> Ja. Nie wiem, jakieś jeszcze mody?
Nie no, ja tam wziąłem tą samą paczkę, wjebałem twoją, co mi wysłał.
No i dobra. W takiej kolejności je ustaw, bo się będą pierdolić. Wiesz, od dołu do góry klikaj.
Mhm. A tam jakieś jeszcze inne były poza tym, co na screenie wysłałeś.
W sensie?
Jakąś inną ikonkę miały.
Yy, w czym? Jakie?
W E T S-ie. Do promocji.
A, no Middle Easty i The Great Steppe.
Dobra, to wyjebie tamtą resztę.
Ty, tylko te dwa, bo nie ma tak, ani Rus mapa, ani Syberia mapa, ani nic takiego nie ma.
Uważaj.
Czemu nie ma mapa?
Yy, bo wszystko jest na starą wersję.
A, no dobra.
A ja pierdolę, nie będę rzucał wersjami, bo to się tak chujowo gra. Się właśnie mody z workshopa pierdolą często na nich i nie działają.
Uważaj, ty nic nie bijesz na dystans, kurwa. Ty.
W Battlefronta gracie, naprawdę?
Nie, no, strzelałem.
No kurwa.
No, zmagania.
Kurwa, zmagania to z psychologiem będziecie mieli po tej grze, przecież to jest taki chłam.
Nie, czemu? To jest na jedyny, <laughs> kurwa, tryb, w którym jeszcze można pograć, kurwa, człowieku. Wszędzie indziej, że masz spoceńców, albo totalnych debili, albo cheaterów.
No w sumie jedyni ludzie, co to grają, jedyni ludzie, co w to grają, to są Chińczyki albo takie jak wy właśnie.
Hmm?
Kurwa, z klonami się biją, wojny klonów I R L.
Nie, no ja bym nie powiedział.
Pierdola mi plecy przewiało, tak bolą, kurwa.
Mhm.
Pipkę se strzel.
Tutaj ja nic nie widzę na tą odległość w ogóle.
Kurwa, uważaj na H P.
Mam pięćset.
Weź, weź, odejdź, odejdź, odejdź.
O kurwa.
Za słabo.
Domino.
Co tam?
Po kilku latach w końcu, po, po tych, po czterech latach chyba bycia jetów, takich nowszych w War Thunderze dodają vapory, kurwa, na te, na skrzydła. Jak się skręca.
O wow.
Wow. I wiesz, że wyglądają jak kompletne gówno z Robloxa? <laughs>
Się domyślam.
Zamiast wpierdolić na całą obręcz skrzydła, to tylko na aerodynamikę tam przy środku i na zewnątrz. <laughs> No zajebiście.
No czy ja tu wskoczę? Chyba nie.
Wuder, jeszcze lepsze. Widziałeś, że kupiłem pelotki do U S A?
A, widziałem Skink, ale to dobrze, że Skinka, ale coś innego jeszcze mieli dodać chyba.
King jest, King jest zajebisty i coś jeszcze.
Ale on w ogóle powinien mieć U S A, kurwa, pierw, a nie, że kurwa dali go, wiesz. Głupie to było.
Do U K.
Brytole mają tak najebane w ogóle tych kurwa pelotek, a U S A chuj, nie?
Ale King jest w ogóle nowszy od, y, y,
O, idzie, idzie, idzie.
Nie, nie idzie, cofnij pizdę.
od małp.
Kur.
Bo małpy im dodali chyba przed Skinkiem właśnie. King jest nowy dosyć. Tam te małpy, te wszystkie afrykańskie szroty to były wcześniej o wiele.
Nie, one, znaczy część była wcześniej, część była później.
Nie...
Nie było tak, wiesz.
Aha, bo oni te sterwarki tam mają dwa, kurwa.
Ta, takie gówna, kurwa.
O, one są tak kurewsko... Co to jest w ogóle? Do tego strzelasz z samolotu, a tam oni pociski jedzą. Czarnuchy jebane.
Ten, no bo to jest totalne gówno, kurwa. Tam nie ma pancerza, tam nie ma nic. Masz ludzi, kurwa, odsłoniętych, ale weź to traf, nie?
No tak. A tak to, to się pocisk rozbija albo hajek, a tak to hajek na wylot leci. Już większa szansa, że krzak ci zablokuje pocisk niż ten sterwark.
Trzeba patrzeć te level ogólnie. czterdzieści osiem dziewięć trzy.
Ja mnie zastanawia, czemu Wuder w Headetów nie gra. On by był tak idealnym komanderem na jakimś polskim serwerze.
Wątpliwe.
By siedział tylko kurwił na każdego.
Pipka jak się boi. Nie.
Palak dostał.
Widzę, mało. A chociaż, wiesz co? Spróbuj go strzelać jeszcze, dawaj. Dawaj, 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 on zero H P, a dawaj, dawaj, próbuj, próbuj, dawaj, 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 patrz ile ma H P. Czy ja odbiciami jeszcze spróbuję? Niech ten droid do mnie strzela. Jest!
Zabity.
S! Łatwo! Czekam! Chowaj się!
Chowamy się. <laughs>
S! <laughs> Haha, macie kurwa kamperzy, ja pierdolę co downy.
Kurwa, nie trafiło i to.
O, łatwo. <laughs>
A przez to, że go poraziłem, a potem tą dwójką trafiłem. Przecież to mu z pół H P zdjęło.
Ta, no, no bo on podszedł za blisko, się czuł zapewne, nie?
O, widzę, że ktoś zaczął finami grać.
O, no kurwa, <laughs> człowieku, czterdziesty siódmy rok. Ja armia cała z mechów, kurwa. Ale ten manpower to ja pierdolę po prostu, nie? To się nie da, kurwa, tego jakoś sensownie.
Aha.
Ale to ja, jak World, World Conquest, kurwa, masz zrobić z, tym, z czymś takim, nie? Ja to mam, kurwa, to ja problem.
Mm.
Nie wiem, czy jakoś podbiję, ale weź ruskich podbij teraz, nie? Czy coś takiego, no kurwa. U S A nie wspominając.
Weź Hana.
Właśnie ruskim trzeba zrobić, jak to się nazywa? Musisz im wyjebać przez agencję government, żeby mieli mniejszy ten, żeby szybciej kapitulowali. A U S A się nie da pokonać finami.
Tak, to wiem, to wiem. Nie, do U S A dojdę, mogę dojść okrętami jakoś, nie?
U S A się nie pokona.
To sobie pobuduję coś tam. Jeszcze Brytole są, nie? W tej wojnie, ale naprzeciwko U S A, więc wiesz, to good.
No. Ale przez to jak marynarka jest chujowa w tym chuju, mi się tak nie chce grać, bo World Conquest łączy się z tym, że musisz robić tą ułomną marynarkę.
Chodź w lewo. Ty w ogóle zjebane, jak bez modów grasz i badasz tą marynarkę, on się bada tak kurewsko długo, kurwa, nie?
Tak, tak, i tam trzeba płacić krocie czasami za dwadzieścia dni.
Czekaj, weź tarczę gdzieś pierdolnij. Ej, tu, tu gdzieś tak, wiesz.
O Jezu.
Czekaj, nie ten przycisk. X D.
Dobra, idę sobie coś zjeść ze dwóch.
Wal do boska, dawaj, dawaj, dawaj. No ile H P, kurwo? Ja pierdolę po prostu. Albo podejdź do mnie, daj tą tarczę tu bliżej, chuj. Pierdolony śmieć.
To najgorsza część.
Skillowa, kurwa, pościsnij plyczkę.
Wydajesz się zmartwiony.
A po jaśniej stronie nie ma, tam jest dwóch, tu nie ma jednego nawet. Już? Jak już to odjebał?
Dwójeczkę, z drugim trybem strzelania.
Gdyż go trafi za każdym razem, on się nie schował, ja pierdolę po prostu. Bot, kurwa, umysłowy. <clears throat> Poza tarczą go się sieknąć, albo do tyłu pójdzie po prostu. O, ktoś staminy nie ma! Ojej!
X D.
S? Ty żeś ich sam zajebał praktycznie, ja pierdolę.
That's the fall of the bed.
O, i chuj, i wyszedł.
Co nie? Kurwa dwóje. A wiesz...
<laughs> Boję. <laughs> Zacioty. Wytrzymali półtora meczu z nami, tamten i pół tego, ja pierdolę po prostu.
Mm. Flaczki latają, hej.
No kurwa.
Geonozjanie mają pewne przysłowiem. Nie wiem, co znaczy, bo nie rozumiem ich języka, ale to na pewno zły omen dla zawodników.
Wal! Łatwo. Szybko poszło.
X D. To było szybkie.
No.
A ide-, idealnie wytimingowałem tą trójeczkę, bo widzę, że na jetpacku, że on wychodzi, to klikam trójkę, a ty go sfrizowałeś.
<laughs> A to jakiś zdziwiony. I wyszedł oczywiście, to jest! Oczywiście, kurwa. Ah. Wal! C S Łukasz, o nie, nie, nie. No, szybko poszło. <clears throat> Hangar kropka M P cztery.
I stacja bojowa tak zabójcza, że musieli ją zbudować.
Mhm. Chodź na górę, nie?
Dwa razy są tu dla mojej rozrywki dzięki promieniowi ściągającemu.
Pomarańczowo przez świat czuję. I to mocno, kurwa.
Co ty masz? Ty masz światłowód, to pomarańczy czy zwykły przez...
Nie. L D od pomarańcz.
Czekaj na mnie.
Ta, ta, spoko, są daleko. A, na środku se po prostu, nie chuj. Dółku tam skacze. On za nami pewnie wskoczy gdzieś tu.
Hmm.
Zarzuć se już tutaj, pod nami gdzieś tu, na tej stronie. Tu, tu, tu.
Pod nami czy tutaj?
Nie, tu, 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 gdzie jesteśmy, dawaj. Wal! No nie wierzę w tą grę, kurwa! Oczywiście! Alive?
Biegnę.
Dobra, idę.
Ta. To mnie przez, przez barierkę przerzucił.
Jakieś tu dwóch, nie?
Wal! Dawaj, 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 dawaj! Kurwa mać. No i chuj. Na dół? No ja pierdolę, ty to masz farta w tej lidze, kurwa, jak ja. Spierdala cioty, ile H P? No tak, duku, kurwa. A i to mi H P zadał! No ty kurwa, wypierdalaj. No. Dawaj, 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 kurwa, patrz, nie ma! Jest, ja nie ma staminy.
Zginął?
Chodź na, na otwarte, chodź. No i chuj, łatwo. H dwa V jeden, to jest dwa na dwa, kurwa, ja pierdolę. <laughs> Ach, bruch. Jak idzie elegancko, kurwa, gość. A rozpierdalałem to porażenie Lando. Zawsze jak je wypierdolisz, nawet jak ja gram, kurwa, to ktoś ci jebnie zdolność czy coś, nie? Albo kurwa srakorem Freeza, ja pierdolę po prostu. Aha, do, dobra zdolność.
Czemu to na niego nie zadziałało?
Nie wiem, da, walnął dasha czy coś. W D R jak ma dwójkę odpaloną, to czasem też nie działa. To jest pojebane, kurwa. Jedyna dobra zdolność Lando, poza tą dwójką czasami. Aha, no zrobiłeś, kurwa.
Nie ma staminki.
No nie działa! Kurwa, co za zjebana gra! Wypierdal... Nic, kurwa, no wypierdal... No nic, kurwa, nie działa! Wypierdalaj! Kurwa, nawet staminy chuj jebany nie ma, ty kurwa pierdolona! Żyk. Kurwa, po prostu. No kurwa, plecami jest nic, kurwa. O. S i chuj, łatwo. Wyższy level i się zmienił, uważaj, coś tam.
Nie, a Japoń,
Mmm.
Kula.
japońscy kurwa generałowie, myślę, że ten, że amerykańscy kurwa to się ich kurwa, się od nich uczyli.
Czekaj. Kula za nami. Wal!
Kurwa, gdzie ty jesteś?
Tu, chodź!
Kurwa po części.
Wal tą ścierę, dawaj, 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 łatwo. Frajer do pały!
Ci ścięło.
Kurwa, ile H P. Jeszcze mnie tepa. No nie mogę go uderzyć, kurwa. A, a chciałby, wypierdala, ja tu nie będę siedział, kurwa.
Gdzie
Nie, nie, już idę na zewnątrz, czekaj. Śmieć jebany. Nie, co ty zrobiłeś? Wal!
Podeszłem, walnąłem mu.
Łatwo. Wypierdalasz, gościu. A dwójka, która nic nie robi, kurwa, to jest! Zero staminy, wiesz, wypierdalaj. Teraz uważaj, teraz się odpali, kurwa, jakiś level tam miał jeden. Daj to. O, kurwa, właśnie.
Mm.
Nie wiem na jakim Pokemonie Obewun, czy co tam, kurwa.
Czy może jakiś Łukasz? Aha, Szmula, no ta, no to ta. Będzie skakać jak pierdolona małpa, kurwa. Czekaj.
Sam się nimi zajmę.
Macicie.
Nadzieja cię oślepi.
Ja pierdolę.
Małpa, tak?
Dzielne starania.
Chyba skupmy się na nim.
Ja...
Idź na tamtego, wiesz? Ja, ja będę skakał z nim tam.
Nie.
O nie, nie mogę się ruszyć. Czekaj.
A ja mam siedemdziesiąt dwa H P.
zero H P mam też. No mogę się kurwa ruszyć! Ten jebany kurwa Matrix pierdolony! Ja pierdolę kurwa!
Nie ma ucieczki.
O chuj.
<laughs>
Ja mam dwóch.
Chodź, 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 chodź. Kurwa, jest. Łatwo. Uciekaj, uciekaj. Zero, kurwa, czekaj, nie ma staminy, nie ma nic. Pierdolony odpalenie, wiedziałem, że będzie odpierdalał, kurwa.
Wyczuwam siłę, której przedtem nie spostrzegłem.
Wypierdalaj. My, nie. O właśnie. Przeżyj tylko. Co go będę na pałę nap- napierdalał czy
Kurwa, ciężko się...
Nie ukryjecie się.
coś, ty próbuj tam iść na te otwarte tutaj za ten, za te barierki wyjdź. Wyjdź za barierki.
Zakończ.
No nie działa nic, kurwa, w tej grze.
Kurwa się...
Nie mogę dojść do niego nawet, kurwa, odpierdalaj jebany mapet. Pierdalaj, kurwa. Śmieciu jebany. Żyk po prostu. Jak pierdolona małpa, kurwa. Ojej, wyszła se pipka spod... Ojej, ku, ojej. S i chuj, łatwo. Może sobie zmienię ten dźwięk jednak.
Myślałem, że Franek czternaście K K.
Hm. A Dark Knight, no, dwusetny level, ta.
Ale cię fajnie tepie.
Łódka i jabłko, kurwa.
Przód, tył, lewo, prawo, góra, dół.
Cicho. Dawaj go. Nie dawaj go. Chowaj się tu.
Gdzie on jest?
Po lewo idą pipy. Na otwartym polu oczywiście, kurwa. Gdzie zamachał mieczykiem, kurwa, pedał jeban, wypierdalaj, kurwa. Dawaj, Luka Zara. Dawaj. Wal!
I kurwa ma.
Iście. Pusik, kurwa, pusz, uważaj. Dawaj go, zajebmy go, kurwa. Wal Luka, dawaj, dawaj, Luka, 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 wal. Bot jeban, kurwa, lepiej się ci zmyśli. Ja pierdolę, pizdę se uderz, kurwa, <laughs> he. Ty jest ta spocona pipka oczywiście, no tak. Żyjesz, dawaj go.
Luke bez staminki.
Widzę, wal, wal, wal.
Wal! Dawaj, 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 dawaj! Łatwo. S. Pizdę są też. Kurwa, co to jest za bot? Lewy przycisk myszy, kurwa, uderzenie, uderzenie. Ja pierdolę, kurwa, uderzenie. Oj, i wyjdzie se, o, wyjdzie se, ojej, pierdolona spocona pipka, ojeju, oj, S. I chuj.
Jest normalna. Masz trzy sprawdziany i gościu ci nie wpisze czwartego, a tam by miał siedem już.
Zajebiście chyba, nie? Jak nie lubi sprawdzianów, pojebany jakiś.
No. <laughs> Kurwa, ale...
Chodź, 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 chodź.
Czekaj, bo się... Wziąłem i się wywaliłem.
I wali zgona, kurwa, tak czy nie?
Nie.
Lepiej takiego, co by się nie blokował. Kurwa, czy to mogę wejść? Pierdalaj, Łukasz.
Czekaj, bo te, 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 teraz jest problem.
Nie ma, wal! No kurwa, nic nie dostał, ja pierdolę, dobra gra. <laughs> Pierdalaj, kurwa. Na pałę, Łukasz, ja pi- kurwa, puszczą mnie, chociaż nie powinno. Jeszcze ten kurwa teleport.
Jetpacka nie mam.
A, no ja będę dostała cały czas hity, no wiadomo, kurwa.
Już idę go zruchać, znaczy wyruchać.
Brawo. Wal. No i chuj. Jakie opóźnienie, kurwa, no co jest znowu, ja pierdolę. Oj, wyszedł oczywiście, kurwa, dobra.
Mmm, moja ulubiona.
Żyk. Nie wiem, czy nie najgorsza w sumie z tych wszystkich zjebanych map.
Czas na walkę o waszą ulotną uwagę. Powitajcie największych bohaterów, największych złoczyńców i najlepszych
Pa jak leci.
Wal.
Dawaj, zamroź go.
Kurwa mać. Chuj.
Ała, kurwa, dostałem pusza.
Kurwa, ci się puści. Wypierdalaj na zewnątrz, lecę gdzieś, pizdu. Wypierdalaj.
Nie no. No jest dobrze.
Nie jest dobrze. Wręcz jest bardzo kurwa niedobrze. Debil. Ja pierdolę. Bot. Hm.
Czemu to jest spółka, na której nie mogę stanąć?
I to ten lepszy debil kurwa się zjebał, rozumiesz? Ja pierdolę.
Czy, ty, tam jest spółka, to jest spółka, na której nie można stanąć, co za gówno.
Dobra gra. Kurwa mać. Gówno.
On wie, że on dostaje.
No nie trafiło go w kurwa w plecy, żyk. Wypierdalaj.
Jedi poległ w walce.
No wyszedł jeden, o nie, no i chuj. Nie, jeszcze zakłada, że grają razem, nie, ale...
sześćdziesiąty dziewiąty zniszczył.
Uwaga!
Ja to jedną rundę sobie zobaczę.
Po lesie zostają odwołane do czasu wszystkich zwłok.
Weź mi się kurwa lać chce. Znowu. I chuj.
Ja też pójdę.
Ten, ten pode mną jest, ty. Aha.
O.
O, widzę. No ale są downami. Wal go! Kurwa, pójdź, ja pierdolę, pójdź! <laughs> O zgon. A ja nie mogę się ruszyć jeszcze może, tak? Wypierdalać, bocie, kurwa jebany. Ja pierdolę, wisi ci wisi. To żyjesz tam coś?
Teraz żyję, strzelam.
Dobrze. Ja się muszę cofnąć. Wal! Kurwa, zamroziło go czy nie? No wypierdalaj, kurwo, cheatersko jebana!
Nie.
Ja pierdolę, kurwo! W dupę se coś, ty kurwa, gówno jebany downie. Wal! Jest? Łatwo.
Kurwa, wyjebałem się z rowerka.
Za kurwa downy.
A, bo ja miałem dwójkę, ale nie miałem dwójki i fajnie. I zadziałała, ale nie zadziałała.
A i pipka se poszła, ty! Max level i se spierdolił, ojej.
<clears throat>
No kurwa, klikam uderzenie w powietrzu, nic się nie dzieje, ja pierdolę. Już szedł na sto procent gdzieś do środka, kurwa.
Gdzie się kurwa?
A nie, pod nami jest. Kurwa, uważaj. Jest tu już na górze. Uciekaj! Bot, bot, bot. Jebany bot.
Bo ja mam mało H P.
No wyjebany, nic nie robimy już. Chuj. I cię skitrę w ogóle za tą rułę może tak trochę, nie? Bardziej. <laughs> I co on zrobi, kurwa? My już nic nie musimy. Tamten wyszedł, cię spłakał oczywiście po jebnięciu zgona. Pod nami jest, kurwa. Uważaj. Z drugiej strony będzie chyba skakiwał, mi się wydaje. No jest tu.
No.
Wal! Uważaj. S. Kurwa, max level! Ja pierdolę, co za ciota. Ah.
Wyszedł!
Ojej! <laughs> Jeszcze śmieszniej! To mam do kompilacji, dobra, łatwo.
Ja pierdolę, kula. <laughs>
Co za zbiór legend i to na okropnej, lodowej planecie na końcu świata, której nikt z własnej woli nie odwiedza.
Pojebany. Nie, oni daleko są.
Chcę umrzeć.
Anakin nam idzie od pleców.
Widzisz ich? Jakby co to krzycz.
Ta gra to gówno. Pierdalamy, wiesz? Anakin nad nami, kurwa, co najlepsze. No wal tą kulę przed nami jest, kurwa, ty. Aha, zjebał się. Okej. I on ma level, kurwa, na kuli. Ja pierdolę.
To tylko interesy.
<laughs> Co jest? Ja pierdolę.
To jest bardzo dobre pytanie.
No. dwieście jedenaście, uważam, że będzie Obi-Wan albo coś, kurwa, takiego.
Mhm.
Albo Ryjuwa. A nie, jest Anakin. Chyba. Chyba, że jest pojebany i jodą, kurwa, tak.
Nie widzisz mnie.
W złym miejscu stoi, wiesz, na pusza. Tam idź i z tamtej strony, kurwa, mapy w prawo i wyrzuć do tej dziury, nie? Na górze jest Anakin.
Jeśli chcesz.
Duszę ci go, chodź, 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 dawaj, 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 dawaj. Gówno. Kurwa mać, prawie. I to gówno siódmy... Dobra, czyli, czyli żabę, żabą jest spocony, debil.
Nie sądzę.
Co się dzieje? Kurwa, jak trzy, trzy pusze na gębę.
Rozkurwmy go szybko, póki jest sam. S. No i tamten kurwa z posuszek, który będzie odpierdala pewnie coś. No nie, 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 kurwa, w dupę też tego pusza, chuju jebany. Kurwa, jak łatwo wykminić, co oni odpierdala, nie idź tam.
Gdzie on jest?
I ta kurwa tu czeka, żeby pusza sprzedać. A nie, co on robi?
Nie ukryjecie się.
No tak, no patrz. Za kurwa ściek. Chodź tu, po prawej się trochę bardziej, o właśnie, tak, tak, tak. I jakby coś skoczył czy coś, to mu jebniesz. <gasps> Ja pierdolę. Pa, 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 pa. Kurwa, no nie spadł.
Mistrz Yoda, co za niespodzianka.
Czekaj.
Rzutem, rzucaj w niego mieczem. On sp... O, no właśnie. Bo... <laughs> Mówiłem! <laughs> Zajebiste to jest, nie? Kurwa. O już, ojej.
Co za dawno.
No i chuj, dobra, jest.
Jest.
Dlaczego, kurwa, jak ten wyszedł? Ja pierdolę. No chuj, balans, tak?
Się kurwa spłakał. Kurwa miał spasucha, kurwa jeszcze w teamie i się spłakał i wyszedł. No ja pierdolę. O ten też, ojej. Za kurwa frajerstwa. Tam lata elegancko.
Najwięksi bohaterowie i złoczyńcy galaktyki zmierzą się w walce wszechczasów.
Kaj oni są.
Przed nami. Nie leć tak na pałę, czego ja z tyłu jestem. Patrzę, troszkę wychujać jak zawsze. Nie?
Cii, cii. Nie ma nas.
Kurwa. No przecież bez bloku szedł, kurwa. Ech. Ja pierdolę, Majcie, kurwa, jeszcze. Wal! S? Aha, ta gra kurwa działa wybitnie w chuj. Ja pierdolę. Serwery kurwa.
Mów jakby tu szedł.
Ta, no tam raczej będzie siedział jak pipa i chuj tam. No. <laughs>
No i chuj, niech se posiedzi.
Ci to mają łeb, kurwa, zostałem dwa na jeden i idą się w pizdu skampić, kurwa. Na bobę to w teorii ma sens, no ale kurwa nie, jak cię nikt nie atakuje. Ruszył dupę, trochę chyba. No idzie.
Czemu się tak opierasz?
Wal! S. No, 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 przebij mu ten blok. No kurwo, wypierdalaj. Nie chuj. O, łatwo. Oj, oj, co się... I spasuszył się. <laughs> Łatwo.